3 dni będzie świętować Swarzędz imieniny swojego patrona, świętego Józefa. Impreza, która wpisuje się w produkt turystyczny powiatu poznańskiego Naturalnie dookoła Poznania, rozpocznie się 1 maja.
W ramach Józefinek będzie można spróbować strawy świętego Józefa oraz placka józefowego. Nie będziemy zdradzać szczegółów, jaka jest receptura. Proszę przyjechać i koniecznie spróbować. Myślę, że na pewno będzie smakować. Również w ramach tej imprezy będzie można wziąć udział w grze miejskiej, która nazywa się Mebloberek, a także odbędzie się czwarty zjazd Józefów. Także małych i dużych serdecznie zapraszamy do Swarzędza.
Gospodynie wiejskie z powiatu poznańskiego spotkają się 9 i 10 maja na konferencji i warsztatach organizowanych w Muzeum Archeologicznym w Poznaniu.
Na konferencji kół gospodyń wiejskich organizowanych przez powiat poznański będzie można wymienić się doświadczeniem, a także poznać sposoby produkcji takich potraw jak bambrzok czy rumpuć. Głównym motywem naszych warsztatów będzie pyra. Chcemy przekazać wiedzę i poznać doświadczenia gospodyń wiejskich z powiatu poznańskiego. Zaznaczamy, że gospodynie wiejskie to już nie są takie stare panie kojarzące się tylko z gotowaniem, ale to są młode kobiety, które są pełne wrażeń i uwielbiają przede wszystkim gotować.
Najdroższe, najbardziej luksusowe samochody na świecie, Bentleye i Rolls Royce'y. Od 10 do 12 maja będzie je można podziwiać w uroczych krajobrazach powiatu poznańskiego. Auta marzeń pojadą w rajdzie śladami podróżników dookoła Poznania.
Rajd samochodów zabytkowych Rolls Royce i Bentley śladami podróżników dookoła Poznania odbywa się na terenie powiatu. W ramach tego rajdu można wziąć udział w konkursie rysunkowym. Czekamy na pracę do 6 maja. Będzie można się przejechać tymi samochodami, zobaczyć, obejrzeć, zwiedzić, dotknąć, co tylko się będzie chciało. Organizatorzy zapewniają, że są otwarci na wszystkich turystów. Spotykamy się w Czerwonaku, w Swarzędzu, w Chludowie, w Uzarzewie, w Kórniku i w Puszczykowie. Serdecznie zapraszamy.